Jedziemy dzisiaj do Gdańska, ale zanim to nastąpi, muszę pojechać do szkoły zaliczyć jeden przedmiot, więc trzymajcie kciuki. Chyba zaliczyłem. W tej szkole nigdy nic nie wiadomo. Nigdy nie jechałem polskim busem. Zaraz się przekonamy, jak to jest. Ależ to zarósł.
Siema, cześć byku, hej.
Cześć.
Już jestem nagrywany?
Film tą kamerą.
<laughs> Ale ja chcę spać, ale ja może chcę spać z Torem, co?
O, wyśpijcie na tym małym, wyśpijcie na tym małym łóżku, a ja was będę kręcić.
Ale ja może nie chcę spać z tobą w jednym pokoju. <laughs>
Czemu nie?
Uwaga, krawężnik.
Okej.
<laughs> Będę się martwił o ciebie teraz cały czas, jak będziesz chodził. Już nagrywamy jutro jakąś scenę, nie? Ja mówię kwestię i Toro, uwaga, korzeń! <laughs> Spoko, jest ślizgi.
Ślizgi czy śliski?
Ślizgi.
Czemu?
Bo ja tak mówię.
Chodzi mi o... Daj bucha. <laughs> Tak byś tak zrobił teraz. Taki ręczny podoba mi się.
A masz ręcznik czy nie?
Po to, żebyśmy je jedli jedzenie z paczki.
Więc dzisiaj w programie Aula Gotuje zrobimy szaszłyki z grilla. Proszę bardzo. Najpierw trzeba wziąć szaszłyka, później położyć go na grilla, przykryć folią amelinową i się robi. Sam, bo to kupne. Toro ustawiał, bo nie działała sieć.
Aule robi grilla.
Ja nie pamiętam, jakie jest hasło.
Najlepsze przywitanie ever.
W ogóle e, wzięłam żelato kreskę.
Co mówiłaś?
Ale super.
<laughs>
Ej, weź tego wąsa tak zakręć do góry.
To się podniecę.
Mateusz!
<laughs> Kurwa.
Nie? Przejdzie. Pokaż.
Jarek strollował Aula. Powiedział, że złamał rękę na siłowni. Aule był bardzo zadowolony z tego powodu.
Płakał.
Nawet, nawet mnie nie denerwujcie, nie? Bo ja, ja, Jarek, ja się jutro z tobą policzę, nie? Zobaczysz. Czy już nie zobaczysz?
Jarek, umyłam przez ciebie talerz, więc to jest więcej warte niż po prostu złość Mateusza, nie polecam.
Czy ty zrobiłaś tą?
Kolejna osoba się wykruszyła?
I wyrywa laski w internecie, bo w realu się wstydzi.
Nie, gdzieś napisała znajoma, że jest najebana i pojebana. A...
Patrzcie, jaki plastik. Jakie to brzydkie.
Musimy podjąć ryzyko. Jeśli nie będzie tam bezpiecznie, pójdziemy dalej na północ. Poradzimy sobie. <laughs> Ryzyko. Jeśli nie będzie tam bezpiecznie, pójdziemy dalej na północ. Poradzimy sobie.
Także na dzisiaj to tyle. Nie obiecuję, że jutro coś będzie, bo, bo w ten dzień, kiedy to nagrywa, bo w ten dzień, kiedy to oglądacie, będziemy na planie filmowym przez jakieś dwanaście godzin i nie wiem, czy się wyrobię z montażem odcinka, więc no, to, to, a, na razie.